No siemanko ludziska, witam w rundzie bonusowej, e, majówkowej i tu już pierwszy kontener i wpadły takie dwa zawory mosiężne, piękne buty lasockinowe i takie buciki oraz taka coś dla dzieci. Ja to pakuję i zobaczycie na podsumowaniu. Tutaj buteleczki, buteleczki, tutaj buteleczki, buteleczki i wydziubałem, patrzcie, jakiś taki fajny, nie wiem co to jest, taką wielką butlę gigantyczną, fajną, wiecie? Nie wiem, nie wiem co to jest za butla. Na podsumowaniu zobaczymy. I tutaj taka miejscówka, tutaj jakieś słoje, prawda, taki wazon, taki czy szklany taki. Ale ja wybrałem coś innego. Ja wybrałem to. Jakiś czerwono, nie wiem co to jest. Jak oczyścimy ten wazon, to zobaczymy co dokładnie co to będzie. Na razie pakuję i lecimy. No teraz pewnie zbieracze złomu się zatrzęsą. Patrzcie, cały kontener, cały kontener normalnie miedzianych kabelków, prawda? Całych miedzianych. Widzicie? Są całe, wszystko jest całe, całe miedziane kable. Patrzcie, wszystko. Miedź, złoto. Kurczę, dobra, biorę to wszystko, pokażę wam ile tego wyszło w całości. Normalnie zobaczcie ile tego kabla jest, jaki but buje, mój, mój but jest, a ile tego jest. Ta majówka, no normalnie całe morze kabla miedzianego. Wszystko kurde w miedzi. Jeszcze wyciągałem to, wiecie, końcówki wyciągałem z tych rurek takich. Takie rurki tu są, no nie? Widzicie te rurki, dobrze? No, te, z tych rurek wyciągałem normalnie morze kabla. Także ten kolega, co dzisiaj był po kabel, to chyba, nie wiem, jakieś prorocze wróżby, bo ja się nawet nie spodziewałem, że tego, jeszcze dzisiaj tego tyle znajdę. Masakra. Dobra, muszę to jakoś spakować. Skarb kabla miedzianego. Cześć wszystkim, Mako z tej strony, mamy majówę. Eee, no i co? No i wyskoczyliśmy sobie na wypadzik pierw e, wieczorny, potem nocny. Pierw filmik z wypadu wieczornego chciałbym wam pokazać. Eee, no i co? No i zapraszam, zapraszam do obejrzenia. No i na dzień dobry. Mamy te buciki. Takie fajne. Super stanik. Zobaczcie sobie. Rozmiar trzydzieści siedem chyba. I drugi też. Tu mamy takie buciki. Jenny Free. Super stan.
Koty jak śpią. Super stan. Też drugi. W takim stanie pięknym, Jenny Free. Tutaj ta butelka, ten wazonik może pierw. Mi się wydaje, że to nie jest P R L, ale powiedzcie, bo to takie też szkło trochę schodzi, powiem wam, ta farbka trochę. Tak w jednym miejscu, czy nie? Już mi się wydaje, nie wiem. Także napiszcie mi w komentarzach, czy to coś może P R L-em. Czy to stało chociaż koło P R L-u. <laughs> Ten wazonik. Ta butelka mi się podoba, bo jest spoko. Nie ma na niej żadnych, słuchajcie, wiecie, tych. Taka biała. Nie ma na niej żadnej, żadnej po alkoholu etykiety z takim obiciem, więc nie wiem, to jest jakaś chyba specjalna butla. Tutaj ma sygnatury, macie. O, takie S dwadzieścia jeden W. Co to znaczy? Takie bicie ma. Fajna ta butla, nie? Mi się podoba ta butla. Butliwo konkretne, kurczę. Konkretne butliwo. Konkretne butliwo. Takie. I lecimy dalej, lecimy dalej. Pamiętacie z tego odcinka wcześniejszego, nie powiedziałem wam tą na jajka, jajecznicę. Także fajnie wyczyściłem, świetny stan. Jest piękna. Jajeczka, każde inne. I tutaj mamy, i tutaj mamy już kable. Poczekajcie, ja to zdejmę, bo już to ważyłem, sprawdzałem. Patrzcie, ja to tak upchałem, upchałem. Wydaje się ten strzał tych kabli, karton, ale naprawdę to nie jest takie lekkie. Także wrzucimy to jeszcze raz na wagę, odpalimy wagę i wszystko zważymy, ile tego jest. O czymś zapomniałem. Butliwo to wpadało. Aha, te zaworki jeszcze wpadły. Dwa, dobra. Bo jeszcze wpadły te kable. Wiecie, i jeszcze wpadły dwa T T jak zwykle. Tutaj wymieniali ludziom to, więc to w śmietniku leży też. Le-, leżą takie rzeczy, bo masowo wymieniali te czujniki. No i dobra, waga jest odpalona, zero procent i lecimy z tematem. Lecimy, zważymy. O! Ja wiem, ile jest. Chcę wam pokazać. Zobaczcie. dziesięć sześć. Widzicie?
jedenaście kilo. jedenaście kilo takiego czegoś to ile może być miedzi? dwa, trzy kilo? Będzie trójak? dwa i pół? Napiszcie, bo tutaj ja widzę strzał, piętnaście minut, stówka wpadła. Normalnie cały karton tego. No dobra, lecimy do, następ-, do następnego kontenera. No i co? Zapraszam na następny odcinek. Odcinek z nocki, strzałeczka, piąteczka, koledzy, koleżanki, pozdrowionka. Elo.